Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a dzisiaj powiem Wam, w jaki sposób możecie mieć dochód pasywny lub częściowo pasywny w internecie, wykorzystując wiedzę na temat jakiegoś hobby lub tego, co Was interesuje, na temat jakiejś pasji, ewentualnie na temat własnej specjalizacji. Więc powiem Wam, jak możecie zarabiać na serwisach abonamentowych, raz wykonać pracę, a potem czerpać z tego zyski, czerpać z tego profity przez wiele tygodni albo wiele miesięcy, a czasami nawet lat. Oczywiście, jeżeli ten materiał przypadnie Wam do gustu, standardowo proszę Was o subskrypcję, łapkę w górę oraz o komentarz. Napiszcie mi w komentarzu, o czym mam nagrać kolejne odcinki. Staram się czytać wszystkie komentarze. Nie na wszystkie odpowiadam, bo nie zawsze mam czas, ale staram się jakoś przynajmniej na część tych komentarzy odpowiedzieć. Więc zapraszam do interakcji, zapraszam Was do tego, żebyście dali mi znać, co o tym materiale sądzicie. Jaka jest potęga serwisów abonamentowych? Ano taka, że jeżeli nie zależy Ci stricte na tym, żeby mieć tylko dochód pasywny, tylko zależy Ci na tym, żeby mieć bardzo dużo wolnego czasu, to możesz mieć fajne efekty. Zobacz, jeżeli Ty będziesz w stanie pozyskać 30 klientów miesięcznie, co nie jest w żaden sposób trudne, to możesz, powiedzmy poświęcając dwie godziny miesięcznie, mieć dochód na poziomie kilkunastu tysięcy miesięcznie. W jaki sposób? Zobacz, 30 klientów w pierwszym miesiącu, którzy Ci będą płacili 50 zł, da Ci około 1500 zł, tak? Jeżeli Ty będziesz regularnie pozyskiwać 30 klientów, to w następnym miesiącu masz już 60, bo masz tych 30 z pierwszego miesiąca i 30 nowych. Co oznacza, że po roku masz 360 płacących klientów i masz już dochód na poziomie 18 tysięcy. Oczywiście, żeby nie było tak różowo, część ludzi Ci zrezygnuje powiedzmy po miesiącu, część po pół roku, część po kilku latach. Ale możesz też pozyskiwać więcej niż 30 klientów, co jest jak najbardziej możliwe. No i oczywiście możesz mieć znacznie wyższe ceny. To oczywiście też będzie zależało od branży, w jakiej działasz. Ale o co chodzi z tymi serwisami abonamentowymi? Na pewno masz Netflixa, czyli płacisz sobie jakąś niewielką płatność miesięczną i w zamian masz dostęp do materiałów w formie nagrań wideo, przeważnie to są jakieś filmy, seriale. My będziemy robili dokładnie takiego Netflixa, z tym, że będziemy umieszczali tam wiedzę. Na przykład ja jestem marketingowcem, więc w swoim Netflixie umieszczam wiedzę z zakresu marketingu. Klient płaci mi miesięcznie jakąś tam niewielką kwotę i ma dostęp do materiałów. Oczywiście to się cały czas rozrasta, powiększa i tak dalej, i tak dalej. I teraz możesz zrobić to w taki sposób, że raz nagrasz materiał, umieścisz w takim właśnie Netflixie i tylko Twoja praca polega na tym, że pozyskujesz klientów. Czyli na przykład poświęcasz tylko 2 godziny w miesiącu, żeby zrobić jakiś webinar i pozyskać klientów. Możesz też poświęcić więcej czasu, na przykład dodając do tego serwisu konsultacje, albo na przykład robiąc kilka takich serwisów, albo po prostu cały czas rozbudowując ten serwis. No, są tutaj różne możliwości. Chcę Ci tylko po prostu zwrócić uwagę na to, że W zależności ile czasu zaangażujesz i jaki model wybierzesz, będziesz miał różne wyniki i efekty. Bo tak, ja mogę zrobić jedną kampanię roczną, jedną wielką kampanię, otworzyć sprzedaż na tydzień i pozyskać na przykład 2000 klientów. Jeżeli będę miał tych 2000 klientów i oni będą mi płacili co miesiąc, to ja będę sobie po prostu siedział i nic nie robił i będę miał zyski. Bo raz klient zasubskrybował mi mój serwis abonamentowy i co miesiąc PayPal będzie mu pobierał jakąś tam opłatę. Oczywiście on może zrezygnować. Oczywiście może tak być, ale przy niewielkim zaangażowaniu czasowym mogę mieć po prostu fajne wyniki, fajne efekty i mogę też całkiem sporo zarabiać. Inny model polega na tym, że raz na przykład w miesiącu robię webinar i sprzedaję dostęp do mojego serwisu abonamentowego. To ma swoje zalety, bo zobacz, mogę zrobić jeszcze jeden bardzo fajny trik, który też wykorzystuje Netflix. Zamiast kazać ludziom od razu płacić, mogę dać im dostęp próbny. Czyli na przykład zapłacą złotówkę i mają dostęp na 2 tygodnie i dopiero po 2 tygodniach PayPal pobierze im pełną kwotę. To jest o tyle fajne, że próg wejścia do biznesu jest stosunkowo nieduży i każdego na to stać. Każdy, kto ma chociaż odrobinę chęci, interesuje go dany temat, będzie Ci w stanie za to zapłacić. A jak się przekona, że warto płacić, to po prostu będzie Ci już potem subskrybował. Więc tak, robię sobie webinar raz powiedzmy w miesiącu. Przychodzi mi na webinar powiedzmy 200 osób. Z tego 100 decyduje się wstąpić do mojego systemu. I oczywiście po tych 2 tygodniach zostanie mi tylko 70, bo reszta stwierdzi, to nie jest dla nich. I to jest ok. I teraz mam 70 klientów. Jeżeli oni będą mi płacili teraz przez następne miesiące, to ci klienci po prostu będą w moim systemie, a w następnym miesiącu pozyskam nowych klientów i dołożę sobie do tej puli. Czyli stworzy mi się po pewnym czasie efekt kuli śnieżnej. Jest to naprawdę bardzo fajne. Więc albo robię otwarcie raz w roku i pozyskuję dużą ilość klientów i oni potem mi płacą, a ja już nic nie robię, albo po prostu raz w miesiącu pozyskuję klientów i tworzy mi się efekt kuli śnieżnej. To zależy od Ciebie, jak do tego tematu chcesz podejść. Oczywiście będziesz musiał stworzyć na początku ogrom materiałów albo dodawać je cyklicznie. Ja robię tak, że zazwyczaj mam jakiś pomysł na kurs, powiedzmy, niech to jest kurs o inwestowaniu na giełdzie, mam pomysł na 52 materiały. Każdy będzie trwał po godzinę. I teraz wystarczy, że mam na początku tylko pierwszą godzinę nagraną, bo dana osoba jak mi zapłaci, otrzymuje dostęp do pierwszej lekcji. I potem mam cały tydzień, żeby nagrać kolejną lekcję. Więc przez pierwszy rok będę co tydzień wypuszczał materiały i będę musiał na to poświęcić sporo czasu. Ale za rok już nie będę musiał nagrywać kolejnych materiałów, bo już mam materiały, które są stworzone i tylko się mogę skupić na pozyskiwaniu klientów.
Więc ma to swoje zalety, ma to swoje wady, ale naprawdę serwisy abonamentowe są bardzo fajne. I teraz jak taki serwis stworzyć? Co będziesz potrzebował? PayPala, WordPressa i tutaj masz albo możesz sobie wybrać albo OptimizePressa, który będzie Ci zabezpieczał te treści, albo taką wtyczkę jak Digital Access Pass, która kosztuje chyba z $30 miesięcznie, albo Memberium plus Active Campaign. To już jest droższa opcja, ja z tego korzystam, ale daje dużo fajniejsze możliwości. U mnie to działa w taki sposób, że klient subskrybuje, otrzymuje automatycznie dane logowania i system dba o to, żeby ściągać te płatności. Jeżeli klient nie zapłaci, automatycznie odcina mu dostęp. Tak? Więc wszystko jest automatyzowane i cała robota tego polega na tym, że ja na przykład siadam raz w miesiącu i robię webinar. Więc jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które chcą wystartować w infobiznesie i chcą dzielić się swoją wiedzą na temat hobby, specjalizacji, to co ich interesuje i chcą na tym zarabiać. Więc mam nadzieję, że materiał Ci się spodobał. Jeżeli tak, standardowo proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę oraz o komentarz. Jeżeli będziesz chciał więcej materiałów o takich serwisach abonamentowych, to też mi daj znać w komentarzach. Zachęcam Cię również do mojego poprzedniego materiału, gdzie mówiłem o giełdzie. Więc widzimy się następnym razem i zostaw mi komentarz. Hej!